W jednej linii coś takiego i zagrać w taki sposób, aby wbić jednym uderzeniem cztery bile. Żółtą, pomarańczową, różową i niebieską do tej samej łuzy. Taki układ trzech strzałów, czterech kul w jednym miejscu będę próbował robić. To ja spróbuję zagrać troszeczkę inaczej. Uderzyć raz bilę, aby leciała do przodu, drugi raz ma zatrzymać się. I dalej nie musi lecieć. Wystarczy. Nie, nie wpada jeszcze.